Witam Państwa, mamy 4 wrzesień, godzina 17. Zobaczcie, co się dzieje. Szał. Szał, dosłownie szał się dzieje, szał. Tak pszczółki chodzą. Znaczy się latają. Patrzcie. Obładowane pyłki. O godzinie 17 wracają sobie do uli. I to po prostu przy wszystkich ulach to się dzieje. Przy wszystkich. Tutaj zajrzymy do tego. Co tu się robi? Zobaczcie. Zobaczcie, co się robi. Ruch, jak nie wiem, w interesie. Każdy jeden. Każdy jeden. Nie widać ich. Tak jak latają. A tu przy następnym to samo. Patrzcie. Zobaczcie, co się robi. Wszędzie. Aż huczy tak pracują. W każdym jednym. Zobaczymy sobie do tych uli tutaj troszeczkę dalej, co tu mamy. Już słoneczko tak nie świeci, co tu się dzieje. To samo. To samo. To samo. Widzicie? No ino wracają. Niedaleko tu jest gryka, tak jak mówiłem, i one z tej gryki tak wystartowały. Tu to jest taka trochę jadowita rodzina, ale patrzcie, wszędzie, w każdym jednym. A tu w tym zielonym, zobaczcie, co tu jest. Aż słychać, co się dzieje. Patrzcie, co się robi. Widzicie? To się robi. O tej godzinie zaczęły pracować. Przestało padać. Nawet tam we Weselnym się dzieje ruch. Przestało padać i pszczółki wystartowały. W każdym jednym. W każdym jednym, co możecie zobaczyć. Patrzcie, w każdym jednym co się robi. Trochę się denerwują może, ale pyłek noszą. To jest taki ulik. A tu w tych? Zobaczymy w tych, co się robi. A zobaczymy tutaj, patrzcie. Widzicie? Ruch jak, nie wiem. Super to wygląda. Naprawdę super to wygląda. Mówię wam. No, a tu w tym weselnym też sobie pracuję. Z naszym pyłek, patrzcie, widzicie? To jest taka matka B37, ale naprawdę czerwiasz i szkoda mi, kurczę. No tygryka tu rośnie. Tu kolejka. Widzicie? Kolejka, normalnie kolejka do ula.
W każdym jednym. Jakby nie spojrzał. Super, super, jestem bardzo zadowolony z tego. Jutro jak będzie pogoda, to od rana to postaram się coś nagrać i wam puszczę z mojej pasieki. Ale obstawiam, jak będzie pogoda, to tu będzie czarno. Czarno będzie, pszczoły będą tak pracowały obficie, one czekają. 4 dni deszcz, one teraz czekają, czekają, chcą popracować sobie. To mam takie poidło. No słoiki, ale zdaję egzamin. Pszczółki sobie wsiadają i piją. A ten? Bakwas GZ? Wszędzie. Wszędzie to samo. Wszędzie to samo. W każdym jednym ulu. Super. Super, super, pięknie. Mi się wydaje, że lepiej być nie może. A w tym tutaj czerwonym, co tu mamy tą włoszkę wpuszczoną? Takie były nieśmiałe. Zobaczcie, co się robi. I to jest godzina prawie piąta, 17 znaczy się. Słoneczko wyszło i zaczęło się. To znaczy, że czekały. A na gryce to na każdym kwiatku praktycznie pszczoła. Pyłkiem obładowane wracają. Widzicie, o tej godzinie. Coś pięknego. To jest nie do opisania. Tak pięknie. Zobaczcie, co się robi. Zobaczcie, co tu się robi. Zobaczcie. Masakra. W każdym jednym. Widzicie? <laughs> Tu z weselniaka nawet to takie są te, co mówiłem, wychodzą mi co noszą. Tu to samo. Jak odkurzacz by wyciągał je. Fach, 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 fach. Tak no uciekają. No. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Widzicie, co się robi? Widzicie, co się robi? Nie widać, bo to nie mam takiej jakości sprzętu, żeby było widać, ile ich tu lata. Ale to jest obłęd. No, że na razie zdrówka. Żegnam się z wami, Pasieka u Roberta.